Widzicie, Kołobrzeg piękny, pogoda może mniej piękna, ale lewica się nie boi trudnych warunków i również w takich warunkach spotykamy się z mieszkańcami Kołobrzegu, ziemi zachodniopomorskiej. Jesteśmy w gronie naszych kandydatów do sejmiku, do powiatu, do gminy. Rozmawiamy o samorządzie, rozmawiamy o wyborach samorządowych i rozmawiamy o tym, że wysyłamy do naszych mieszkańców es em esy. Szkoła, mieszkanie, szpital. To są te zadania, które będziemy realizowali, jeżeli chodzi o samorządy w całej Polsce. Dzisiaj to jest taki moment, że potrzebujemy, ażeby w samorządach było wielu przedstawicieli polskiej lewicy. Potrzebujemy tego, żeby lewica była mocno reprezentowana i w samorządach wojewódzkich, ale również w samorządach powiatowych i w samorządach gminnych, bo chcemy ten nasz program lewicowy wdrażać. Już dzisiaj, jak Państwo wiecie, jesteśmy ważnym elementem koalicji piętnastego października i wszystkich Państwa uspokajam, ta koalicja będzie trwała, ta koalicja będzie funkcjonować, ta koalicja wie, jaka wielka odpowiedzialność na wszystkich ugrupowaniach tworzących tą koalicję spoczywa. Ale też wiemy już po tych doświadczeniach, że jeżeli chcemy w tej koalicji przypilnować podwyżek dla sfery budżetowej, przypilnować podwyżek dla y, nauczycieli, y, przypilnować kwestii dotyczących spraw y, socjalnych, przypilnować kwestii dotyczących y, renty wdowiej, przypilnować spraw związanych z komunalnym budownictwem y, mieszkaniowym, tak ważnych dla nas, y, czy przypilnować kwestii rozwoju infrastruktury, w tym przypadku infrastruktury nadmorskiej, no bo przecież jesteśmy w takim regionie, to tutaj potrzeba w tym samorządzie właśnie przedstawicieli lewicy. I z takim przekazem odwiedzamy miasta w Polsce i mówimy o tym, co lewica chce zrobić w samorządach. Jeżeli chodzi o szkołę, doskonale Państwo wiecie, że trzeba przywrócić normalność w polskiej szkole. Chcemy rzeczywiście przywrócić apolityczność przede wszystkim tych szkół. Chcemy doprowadzić do tego, ażeby nauczyciele mogli w godnych warunkach pracować, ażeby uczniowie byli rzeczywiście i mieli program taki, który jest programem dwudziestego pierwszego wieku, który będzie pokazywał, że chcemy Polski otwartej, Polski w Unii Europejskiej, Polski, która kształci młodych ludzi, którzy tu mają się kształcić, uczyć, być i żyć i funkcjonować. Żeby mogli to robić, potrzeba mieszkań. Dzisiaj, jeżeli chodzi o budowę mieszkań komunalnych, doskonale Państwo wiecie, że z tym jest wielki problem. Mamy deweloperów, mamy T B S-y, ale tam potrzeba dużo pieniędzy, żeby mieć tak zwany wkład własny. A my mówimy dzisiaj, Lewica będzie z samorządami budować mieszkania na wynajem, po to, żeby te mieszkania na tani wynajem mogły być wynajmowane przez na przykład młodych ludzi, którzy zaczynają swoje życie, skończyli szkołę, zaczynają pracę i potrzeba dzisiaj, y, potrzeba dzisiaj tych mieszkań. Szpitale, ochrona zdrowia, doskonale Państwo wiecie, jakie z tym są wielkie problemy. Ten system dzisiaj trzeba naprawić, bo nie chodzi tylko o to, żeby dosypywać pieniędzy do systemu, ale chodzi o to, ażeby skrócić kolejki do lekarzy, ażeby ten system efektywnie zaczął działać i nad tym też pracujemy. To są rzeczy, które będziemy robili w samorządach i dlatego potrzebna jest lewica w samorządach, żeby współpracowała z rządem, bo nie może być kłótni między rządem a samorządami i też nie może być tak, że rząd będzie dawał zadania samorządom i mówił radźcie sobie sami, nie dając oczywiście na to środków finansowych. Dzisiaj chcemy to uporządkować i dzisiaj mówimy decentralizacja państwa, podmiotowość samorządu to są dla nas kluczowe sprawy. Ale oczywiście wiemy, co się dzieje wokół nas, wiemy, w jakiej sytuacji jesteśmy, wiemy, jak istotną sprawą jest bezpieczeństwo państwa. I tutaj pozwolę sobie oddać głos wiceministrowi obrony narodowej Stanisławowi Wziątkowi, który pracuje nad tymi sprawami, który dzisiaj też jako lider listy do sejmiku wie, jak istotną sprawą jest szczególnie funkcjonowanie samorządu województwa, również w trosce o nasze bezpieczeństwo, bo to są rzeczy, gdzie będziemy musieli również mieć bardzo dobrą współpracę między rządem a samorządem po to, żeby to bezpieczeństwo zagwarantować. Stanisław, oddaję Ci głos.
Samorząd to wspólnota mieszkańców. Tą wspólnotę można budować i trzeba budować w pełnym porozumieniu administracji samorządowej z administracją rządową. Ten morski wiatr daje świeżość i poczucie nadziei, że właśnie taka filozofia będzie realizowana na stałe.
To jest działanie, które jest wyzwaniem, ale daje także poczucie i gwarancję, że samorząd razem z rządem będą dbać o wszystkie potrzeby człowieka. Naturalną potrzebą człowieka jest bezpieczeństwo. Teraz, kiedy tak dużo jest różnego rodzaju zagrożeń wokół nas, kiedy tuż przy granicy naszego kraju toczy się pełnoskalowa wojna, my musimy budować jedność. Jedność działania narodu, jedność działania rządu, samorządu i jedność wszystkich obywateli. Tylko wtedy, kiedy będziemy traktować obronę narodową jako polską rację stanu, będziemy mogli mówić o tym, że będziemy skuteczni w działaniu, że oprzemy się wszelkim zewnętrznym zagrożeniom. Dlatego Lewica mówi, że środki finansowe, które będą dawały szansę na transformację i modernizację techniczną armii, to dobrze wydane pieniądze. Ale one muszą być tak wydawane, aby dawały także koło zamachowe dla rozwoju polskiej gospodarki, żeby to polskie przedsiębiorstwa, polskie zakłady pracy, samorządy mogły na tym korzystać. Tylko wtedy będziemy jednocześnie wzbogacać możliwości i zdolności armii, ale i dawać poczucie, że gospodarka na tym może korzystać, że możemy dawać nowe miejsca pracy. To otwarcie na samorząd nowego kierownictwa resortu, ale także i przede wszystkim Lewicy, to jest myślenie o współdziałaniu, które pozwala tworzyć partnerstwo w konkretnych sprawach. To teraz właśnie resort otwiera się na to, żebyśmy mogli współpracować z wszystkimi organizacjami samorządowymi. Wszystkie organizacje, kluby generałów, związki żołnierzy Wojska Polskiego, organizacje proobronne, wszystkie te instytucje, które są otwarte na tworzenie postaw patriotycznych, na tworzenie bezpieczeństwa w rozumieniu o cywilnym. To jest to, co powinno nas wszystkich jednoczyć. Bo naszym wyzwaniem jest to, żeby kluby żołnierskie były gotowe do przyjmowania wszystkich cywili zorganizowanych w tych organizacjach, żeby te kluby działały na rzecz tworzenia zintegrowanego systemu obrony cywilnej. To jest wyzwanie, szanowni państwo. Obrona cywilna to ochrona obywateli w sytuacji zagrożenia. Każdy powinien wiedzieć, gdzie może się rozśrodkować, gdzie powinien znaleźć schronienie, jak reagować, kiedy pojawi się sygnał o alarmie, jak reagować wtedy, kiedy potrzebuje kolega, przyjaciel, znajomy, sąsiad pomocy medycznej. Musimy odbudować pomoc, która daje poczucie, że wszyscy jesteśmy w tej bezpośredniej więzi.
Ale to współdziałanie to także realizację konkretnych potrzeb w konkretnym miejscu. Tu w Kołobrzegu chcemy współdziałać, czyli Obrona Narodowa, czyli Ministerstwo Obrony Narodowej, w którym zajmuje się sprawami o charakterze społecznym, ale także samorząd, który potrzebuje wsparcia w zakresie rozbudowy portu, wejścia do portu i współdziałanie marynarki wojennej, współdziałanie władz miasta i władz powiatu daje gwarancję, że port odzyska nowego, nowe szanse, że dostanie nowy napęd do rozwoju z nowym potencjałem. To jest także potrzeba budowania w oparciu o tereny, którymi dysponuje wojsko, nowej infrastruktury związanej chociażby z powsta- powstaniem nowego parku w Kołobrzegu pomiędzy osiedlami mieszkaniowymi. My gwarantujemy, że będziemy gwarantami właśnie tego, aby potrzeby samorządów mogły być realizowane w pełnym partnerstwie z żołnierzami, z wojskiem i przede wszystkim z lewicą. Lewica, drodzy Państwo, to wspaniała drużyna. Ta drużyna, która idzie do tych wyborów, jest tak przygotowana, że możemy przyjmować najwyższe, największe wyzwania. To jest drużyna składająca się z kobiet, mężczyzn i młodych, i świeżych, ale także z wielkim doświadczeniem. Tuż na tej liście po mojej osobie znajduje się Ania Walczak do Sejmiku z samorządu województwa. Ania, dyrektorka Szkoły Morskiej, widać, że ma w sobie nie tylko wielką energię i chęć do działania, ale także jest wychowanką, wychowawcą dla wielu młodych pokoleń w miłości do morza, do dyscypliny, do współdziałania. Jest tutaj z nami Paweł Kosmalski, wójt, wicewójt gminy Wałcz. Jest także były wójt gminy Kołobrzeg, Tadeusz Kowalski. Szanowni Państwo, ta drużyna to są także przedstawiciele wojska, którzy są w tej chwili w stanie spoczynku. Jest także na tej liście były komendant poligonu Drawskiego Marek Gmurski. Mamy dyrektorów szkół i średnich, i podstawowych. Są na tej liście również osoby reprezentujące cały Związek Nauczycielstwa Polskiego, a więc przekrój możliwości wielkiego zaangażowania naszych kandydatów. Tu w Kołobrzegu Lewicę znakomicie prowadzi starosta Jacek Kuś. Jacku, zapraszamy.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. Panie ministrze, również dziękuję za te mm, ciepłe słowa. I rzeczywiście Kołobrzeg jest takim miejscem, gdzie porozumienie i wspólne działanie pokazuje, że daje efekty. Cieszę się, że są z nami e, ludzie, osobowości z różnych stron e, świata politycznego. Są to osoby, które bardzo mocno utożsamiają się z lewicą. Są to nasi przyjaciele, którzy współpracują z nami i w Radzie Miasta, i w Radzie Powiatu. Są z nami przyjaciele, którzy startują z nami do Rady Miasta, do Sejmiku, ale również są osoby, które nas na co dzień wspierają. I tutaj za to wsparcie bardzo mocno dziękuję panu ministrowi Stanisławowi Wziątkowi, panu ministrowi Dariuszowi Wieczorkowi i wielu, wielu naszym samorządowcom, ministrom, którzy, na których Kołobrzeg zawsze może liczyć. I tutaj z Kołobrzegu musi wybrzmieć takie jedno zdanie. W jedności siła, razem możemy więcej. Tutaj w Kołobrzegu tych potrzeb, jeżeli chodzi o rozwój naszego, naszej lokalnej społeczności, jest bardzo dużo. To, o czym wspominał pan Stanisław Ziątek, pan minister Stanisław Ziątek, jako racja stanu dla naszego miasta to rozwój, przebudowa portu morskiego. To danie tlenu Kołobrzegowi jako miastu, które potrzebuje e, utworzenia drugiej nogi gospodarczej. To danie świeżości do tego, abyśmy mogli jako lokalna społeczność się rozwijać. Ja jestem przekonany, że z taką drużyną, panie ministrze, do sejmiku, ze wspominanym już tutaj liderem listy, bo to jest dla nas wielki zaszczyt mieć takiego lidera i z takimi osobami tutaj z tego okręgu jak Tadeusz Kowalski czy Ania Walczak możemy zrobić wiele. Ja bardzo serdecznie dziękuję, że jesteście. Trzymamy kciuki i wszyscy pracujemy na wspólny sukces. Kłaniam się.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Czy są jakieś pytania? Nie ma, to czas dla fotoreporterów.
A zdjęcie zrobimy, słuchajcie. O.